Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Tajemnica wiary.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Pokój wszystkim.
Rozważanie dotyczące jasnogórskich ślubów narodu polskiego przygotował tę nowennę ojciec Stanisław Przepielski. Dziś, na zakończenie dziewięciomiesięcznej nowenny Przed przybyciem do naszej archidiecezji cudownego obrazu Królowej Polski przyjrzymy się końcowemu wezwaniu jasnogórskich ślubów. A brzmi ono tak. W wykonaniu tych przyrzeczeń widzimy żywe wotum narodu, milsze ci od granitów i brązów. Niech nas zobowiązują do godnego przygotowania serc naszych na tysiąclecie chrześcijaństwa Polski. W przededniu tysiąclecia chrztu narodu naszego chcemy pamiętać o tym, że Ty pierwsza wyśpiewałaś narodom hymn wyzwolenia z niewoli i grzechu. Że Ty pierwsza stanęłaś w obronie maluczkich i łaknących i okazałaś światu słońce sprawiedliwości, Chrystusa, Boga naszego. Chcemy pamiętać o tym, że Ty jesteś matką naszej drogi, prawdy i życia, że w Twoim obliczu macierzyńskim najpewniej rozpoznajemy Syna Twojego, ku któremu nas wiedziesz niezawodną dłonią. Przyjmij nasze przyrzeczenia, umocnij je w sercach naszych i złóż przed oblicze Boga w Trójcy Świętej jednego. W Twoje dłonie składamy naszą przeszłość i przyszłość, całe nasze życie narodowe i społeczne, Kościół Syna Twego i wszystko, co miłujemy w Bogu. Przytoczona formuła końcowa każe widzieć w jasnogórskich ślubach żywe wotum narodu za tysiącletnią opiekę Maryi nad naszą Ojczyzną. Zawiera ono w sobie wszystkie trzy wymiary naszej historii. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. To jest żywe wotum złożone z serc wiernych Bogu na wzór serca Maryi.
Żaden spiżowy pomnik nie wyczerpie sensu duchowego, nie zrealizuje wierności złożonym przyrzeczeniom, ale właśnie żywy człowiek, tworzący prawdziwą, dynamiczną historię więzi z Bogiem i z innymi ludźmi. To żywy człowiek, to realny kształt jego duchowego oblicza określa przynależenie albo odłączenie się od wielowiekowego i międzypokoleniowego pochodu świadków wiary w Chrystusa i Jego Matkę. Kardynał Wyszyński głosi: aby Polska była rzeczywistym Królestwem Maryi, trzeba mieć poczucie odpowiedzialności za dziedzictwo Kościoła w Polsce. Chodzi o odpowiedzialność całego narodu, Kościoła i wszystkich jego dzieci. Jest to bowiem Kościół Boga żywego. W nim żyje Chrystus, który nie umiera. Każde dziecko Kościoła, każdy z nas, ochrzczonych, jest odpowiedzialny za życie w duchu Ewangelii, za swój udział w życiu Kościoła Chrystusowego. Każdy z nas zobowiązany jest w sumieniu do rozwijania w sobie życia Bożego, abyśmy mogli o sobie powiedzieć: dla mnie żyć to Chrystus. W ślubach bowiem zawarte są nie tylko obowiązki płynące z chrztu, z obecności w Kościele, ale także, można tak dzisiaj powiedzieć, z gwarancji zawartych w Karcie Praw Człowieka i Obywatela. To są fundamenty, na których musi się oprzeć całe nasze rozumowanie. Jesteśmy narodem ochrzczonym i katolickim, narodem rządzącym się Ewangelią. Nie możemy więc zajmować w tym narodzie pozycji żebraka, proszącego nieustannie, Uszanujcie Boga, uszanujcie Chrystusa i Jego Matkę. Uszanujcie rodzinę chrześcijańską i jak my troszczcie się o poszanowanie życia każdego człowieka, o ład i sprawiedliwość w ojczyźnie, o swobodne i wolne wychowanie w duchu Ewangelii Chrystusowej w szkołach i na wyższych uczelniach. Podkreślam, mamy nie tylko prawo prosić, mamy obowiązek żądać, dlatego że jesteśmy w swojej ojczyźnie, w której Ewangelia jest głoszona od 1000 lat, wcześniej aniżeli inne nauki. Ci, którzy rządzą narodem i ci, którzy dają sobą kierować w osiąganiu najdonioślejszych praw życia, składających się na dobro społeczne, mają obowiązek uszanować Kościół Chrystusowy, jego biskupów i kapłanów, rodziny katolickie oraz ich prawo do wychowania chrześcijańskiego. Nie możemy być w naszej ojczyźnie ateizowani, zwłaszcza przez stwarzanie takich sytuacji, w których historia Kościoła w Polsce jest albo przemilczana, albo też zniekształcona. W imię tego prawa mamy obowiązek domagać się, gdziekolwiek jesteśmy, w jakimkolwiek stopniu zależności, aby nikt nam nie przeszkadzał w wypełnianiu obowiązku wierności Bogu, Kościołowi i Ewangelii Chrystusowej. Zwłaszcza, aby nie posługiwał się środkami, które są dane na inne cele dla utrzymania ładu współżycia i pokoju społecznego. I to jest pierwszy nasz obowiązek, który przyjęliśmy na siebie. A skoro mamy obowiązek, mamy też i prawo, aby nikt nam nie przeszkadzał w jego wypełnianiu.
W ślubach jasnogórskich zobowiązaliśmy się również do niezwykle doniosłej i ważnej dla naszego życia chrześcijańskiego sprawy, do dochowania wierności łasce Chrystusowej. My, katolicy, mamy obowiązek korzystać z sakramentów świętych, z modlitwy prywatnej i publicznej. Mamy obowiązek dawać świadectwo Chrystusowi, napełniając świątynię i oddając publiczną cześć Bogu. W niektórych pismach jest wiele natrząsania się z chrześcijańskich obrzędów sakramentalnych. Usiłuje się je lekceważyć, a na ich miejsce wprowadzać inne. Podkreślamy raz jeszcze. My mamy obowiązek żyć w łasce uświęcającej. I nikt nie może tego prawa nas pozbawić. Ale temu obowiązkowi odpowiada również nasze prawo. Szkoda wydawać pieniądze na utrzymanie instytucji zeświecczenia, na tworzenie obrzędowości bez Boga i bez religii, bo pieniądze te mogą się przydawać na pożyteczniejsze cele w państwie i w narodzie. Słusznie więc można powiedzieć, że zobowiązania zawarte w ślubach jasnogórskich są obowiązkiem każdego z nas, są obowiązkiem rodziny, narodu, państwa i wszystkich władz, którymi to państwo się posługuje. Powtarzam, że naród nasz, wychowany na kulturze chrześcijańskiej, naród, który ma tak wielkie bogactwo kulturalne, ma prawo tak się urządzić we własnej ojczyźnie, aby w Polsce sprawiedliwość była sprawowana w duchu Ewangelii Chrystusowej i wzmacniania przez miłość chrześcijańską. Tylko ta droga prowadzi do społecznego pokoju, życia i współżycia. Proszę.
Prośmy dziś Maryję, aby zbliżająca się peregrynacja obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej, Królowej Polski i Matki Kościoła, w świętym wizerunku nawiedzenia przyczyniła się do ożywienia, pogłębienia świadomości zobowiązań wypływających z ślubów jasnogórskich, ponowienia ich oraz konsekwentnego życia nimi. Obyśmy byli prawdziwie żywym wotum dziękczynienia złożonym Tobie i Bogu. Maryjo, w tych nowych czasach uczyń kolejne pokolenia Polaków rzeczywistym Królestwem Chrystusa i Twoim. Amen.
Amen.